Tylko ja wiedziałem, jak wiele kosztowało mnie odejście stamtąd. Musiałem jednak to zrobić. Byłem zmuszony. Starałem się trzymać od niego z daleka, jednocześnie wiedząc, że to niemożliwe. Cały dzień potem krążyłem wokół tego miejsca. Musiałem tylko mieć się na baczności, by nikt mnie nie zauważył. Po lesie włóczyli się ludzie, którzy lubili od czasu do czasu znaleźć jakiś ciekawy okaz. Kiedy słońce zaczynało zachodzić, zrobiłem to, co zdarzało mi się już nieraz. Poszedłem sprawdzić, co z borowikiem. Skoczyłem zwinnie, lądując na ziemi. Mógłbym tak siedzieć całą noc, wpatrując się w niego, ale istniała obawa, że w końcu ktoś mnie zauważy. Przemknąłem ukradkiem między drzewami do samochodu. Kiedy jechałem z powrotem do miejsca, w którym mieszkałem, poczułem impuls. Pędziłem opustoszałymi drogami wprost do domu. Nikt nie mógł się o nim dowiedzieć. I tej zasady musiałem przestrzegać i przedkładać ją nad wszystkie inne. Specjalny lokalizator. Mój umysł zajmowała jedna bardzo istotna rzecz, mianowicie fakt, iż nadajnik wszystko by rozwiązał.
Byłby dobrym wyjściem z sytuacji. Wszczepienie go oznaczało kontrolę i stałą lokalizację borowika. Niewiele myśląc, zacząłem realizować swój plan. Z siłą imadła zacisnąłem ręce na kierownicy i wcisnąłem gaz do dechy. Po dojechaniu na miejsce sięgnąłem do schowka i wyjąłem z niego masywny nóż. Słynny kabar. Podszedłem do borowika i szeptem rzekłem do niego: Nie bój się, nic złego ci się nie stanie. Zaufaj mi. Ani nie drgnął. Nóż bez najmniejszych oporów otworzył zewnętrzną część skóry kapelusza. Chwilę potem nadajnik był już wewnątrz. Teraz zyskałem czas, umieszczając lokalizator, ale zdawałem sobie sprawę, że kiedyś moje oszustwo wyjdzie na jaw.